Wiadomość Wszechświata dla ciebie w ten szczególny dzień. Twój przewodnik duchowy ma niezwykle ważną wiadomość do przekazania w tym dokładnym momencie. Osoba, która jest obecna w twoich myślach, pragnie, byś zrozumiał, a że wierzy, iż wasze spotkanie ma naprawdę szczególny cel. Ostatnio ta osoba odczuła zmianę swojej energii, zbliżając się do ciebie, a następnie celowo się cofając. Gdyby była prawdziwa wobec siebie, przyznałaby, że wiele aspektów waszego połączenia ją głęboko dezorientuje. Istnieje wiele elementów, które dla niej pozostają zagadkowe. Seria niedawnych wydarzeń w jej życiu zainspirowała ją do podjęcia duchowej podróży, porównując relację, którą dzieli z tobą, do innych związków z przeszłości. Różnica jest wyraźna. Ona jest zdumiona twoim sposobem wyrażania emocji, radzenia sobie ze swoimi uczuciami oraz mentalnym i emocjonalnym aspektem twojej osobowości. Coś w tobie jest naprawdę wyjątkowe, coś, co ją głęboko intryguje. Dążenie do zrozumienia tej relacji stało się dla niej priorytetem. Pełna jest pytań dotyczących ciebie, a te pytania wyzwalają głębokie spostrzeżenia w waszym związku. W zależności od tego, jak głębokie jest twoje połączenie z nią, możesz zauważać znaki i synchroniczności związane z tym procesem. Możesz doświadczać fizycznych odczuć lub serię emocji, które sprawiają, że twoja energia wydaje się niestabilna i trudna do opanowania. Jednak jednym aspektem, który być może nie przemyślałeś, jest to, że ta osoba odczuwa silne przyciąganie do ciebie. Wierzy, że to wykracza poza przypadkowość i dąży do zrozumienia powodu tego głębokiego uczucia. Uważa, że jesteś jej prawdziwą miłością, czymś, co ją głęboko zauroczyło. Ta intensywność sprawia, że zachowuje się nietypowo, co ją zaskakuje. Rozumie wpływ, jaki wywierasz na nią i ceni ten wpływ. Ponadto wiedziała, kim jesteś, zanim ty sam dowiedziałeś się o jej istnieniu, opierając się wyłącznie na twojej energii. To połączenie jest nadzwyczaj głębokie i jest coraz bardziej przekonana, że kryje się za nim wyższy cel. Synchroniczności stale towarzyszą jej, wyzywając ją do pogłębienia zrozumienia tego związku. Ona podważa swoje przekonania na temat miłości i duchowości, nawet będąc osobą logiczną i praktyczną. Jest zdeterminowana w poszukiwaniu odpowiedzi i gotowa stawić czoło dezorientacji, aby zrozumieć głębię tego połączenia. Ty pełnisz rolę przewodnika duchowego w jej podróży, chociaż sama jeszcze tego nie dostrzegła. Synchroniczności i zbiegi okoliczności są dowodami na to, że między wami dzieje się coś znaczącego.
To niezwykle potężne połączenie, z ogromnym potencjałem do rozwoju duchowego i przebudzenia. Ta osoba jest w tobie głęboko zakochana i zobowiązana jest do zrozumienia energii i synchroniczności, które was otaczają. W tej relacji tkwi ogromna ciekawość i energia. Być może nadszedł czas, aby pozwolić rzeczom rozwijać się naturalnie, aby oboje mogli się uczyć i rosnąć z tej właśnie relacji. Jeśli ta wiadomość rezonuje z tobą, śmiało podziel się swoimi myślami w komentarzach. To nie jest przypadkowość. Skomentuj, polub i udostępnij. Dziękujemy za obserwację i do zobaczenia w kolejnym wideo.